Cześć wszystkim, cześć wszystkim od Teti z kawiarni Knitted Coffee w Krakowie. Dziś na kalendarzu mamy szesnastego stycznia i dziś startował wielki projekt od Hobbii kropka p l, w którym ja chętnie się zgodziła wziąć udział. Ten projekt to wyzwanie, challenge, on ma na nazwę No Shades of Grey. I to oznacza, że już wystarczy nam tej szarości, tej szarości za oknem, wystarczy nam tej szarości w pomieszczeniu, ale patrząc na moje półki z żółtymi i czerwonymi włóczkami, to <laughs> nie ma szarości, ale ja sama jestem dziś ubrana na czarno, troszeczkę biało. Wystarczy nam tej szarości, szarości na naszych drutach, w naszych projektach i najgłówniejszym, najważniejszym pomysłem, aby wziąć udział w tym wyzwaniu, jest to, aby zrobić jakikolwiek projekt. To może być sweter, kamizelka, to może być kardigan, jakieś akcesoria, szalik, czapka, rękawiczki, aby ten projekt miał w sobie więcej niż cztery kolory. No i właśnie tu leży przede mną duża paczka, którą ja dostałam już chyba z trzy tygodnie temu i nadal ona jest zapakowana. Nie otwierałam tej paczki. Te włóczki na wybrany projekt ja wybierałam sama, ale nie wiem, jak te włóczki, jak te kolory wyglądają w rzeczywistości. Także no ja patrzę na tą paczkę cały czas. Teraz będziemy tą paczkę otwierać razem z Wami. Opowiem, co powstanie z tych włóczek, opowiem, jaki projekt wybrałam i opowiem, w jaki sposób ja wybrałam właśnie te kolory, bo ja nie jestem jakąś specjalistką z podbierania kolorów, dopasowania jednego koloru do drugiego koloru. No i podpowiem, że wynalazłam fajny sposób, aby coś takiego ogarnąć i aby te kolory pomiędzy sobą się zgadzali. Także biorę, paczk-, biorę paczkę, biorę nożyczki i już z Wami będziemy otwierać. Paczka jest dość spora. Pokażę Wam, że na pewno jej jeszcze nie otwierałam. I jeszcze oprócz moich włóczek od Hobbii w środku się znajdują trzy prezenty dla trzech osób z Was. Dałam tą paczkę na stół obok siebie, aby nie trzymać tego na kolankach. Biorę nożyczki i już otwieramy z Wami.
Pięknie, kolorowo, na pewno pokażę Wam. I potem będę wyciągać te kolory. Ja się zdecydowałam, że ja będę robić sweter Bobbie, sweter z golfem za darmowym odpi- odpisem, opisem od Hobbii. Znajdziecie ten opis na stronie hobbii kropka p l. Również zostawię linka do tego opisu w opisie pod tym filmikiem, także zaglądajcie. Ten sweter chyba powstanie bardzo szybko, bo ściągacze się przerabiają na drutach pięć i pół, a sam sweter się przerabia na drutach siedem. Także na pewno będzie rósł bardzo, bardzo szybko. I już zaczynam wyciągać te włóczki. Na stronie ten Bobbie sweter z golfem, jedna włóczka mi spadła, jest w jednym kolorze, w takim chyba czerwonym albo takim pomarańczowym. Ja się zdecydowałam, że mój sweter będzie zawierać sześć chyba kolorów, ale jeszcze musimy z Wami sprawdzić, bo zamówienie na te włóczki ja składałam ponad miesiąc temu. Zobaczcie, tu są włóczki, ta włóczka się nazywa Friends Wool i to jest sto procent wełna. Ma w sobie, już Wam mówię, gramatura to jest pięćdziesiąt gram sto metrów, dość gruba włóczka. Pierwszy kolor jest taki, taki ceglasty, ceglany, taki pomarańczowy, wpadający w brąz. Bardzo mi się podoba, mi się kojarzy ten kolor raczej nie z wiosną, a raczej z jesienią. Drugi kolor, ja nie jestem fanką niebieskiego, ale potem powiem Wam, w jaki sposób się zdecydowałam na takie kolory. Drugi kolor to jest taki navy, mi się wydaje, że to jest takie morze w burzy. <laughs> Numer tego koloru to jest osiemdziesiąt dziewięć, a tego pomarańczowego to jest numer siedemnaście, ale również wszystkie numerki oznaczę w opisie pod tym filmikiem. Już ta dwójka nawet razem świetnie się prezentuje. Odkładamy te dwa motki, wyciągam kolejne, kolejne dwa. Kolejne dwa będą zielone. Ten je-, jest taki bardziej oliwkowy, to jest ta sama włóczka Friends Wool, sto procent wełna, pięćdziesiąt gram sto metrów. Ten kolor jest taki bardziej nawet nie oliwkowy, taki eukaliptus. Ten jest jak zielona trawa wiosną. Taka młodziutka, fajniutka. Dwa zielonych kolory. No i patrzymy razem, już mamy czwórkę.
Ładnie, ładnie to się prezentuje razem. Odkładamy tą czwórkę i zaglądam do środka, jakie kolory jeszcze ja wybrałam. I to chyba będą dwa ostatnie, mi się wydaje. Beżowy, ale taki beżowy, karmelowy, jasny i jeszcze biały, biały wpadający w szary. Mi się wydaje, że to jest zimny biały. Nie aż taki jakby śnieżny. Pokażę Wam z bliska, jak te kolory wyglądają. Jeszcze raz zaglądam do opakowania, wyciągam resztę. Powyciągałam resztę tej włóczki, bo ten sweter ja będę przerabiać i również w opisie jest oznaczone, że się przerabia z nici podwójnej. Z jedna nitka to jest Friends Wool, a druga nitka to za chwilkę jeszcze będziemy wyciągać kolejne kłębuszki. Zobaczcie, to jest reszta włóczek. Pokazuję Wam teraz siedem motków. Przed tym wyciągłam sześć motków. Także na mój sweter chyba zejdzie sześć plus siedem, trzynaście motków. Ja będę przerabiać wersję oversize'ową. Chcę, aby ten sweter był taki jakby jak tunika, przedłużony i aby ten ściągacz na dole był jakby rozpinany po bokach i ta dolna część była dłuższa od części z przodu. Zdecydowałam się na rozmiar M. Za opisem na rozmiar M jest potrzeba tej włóczki Friends Wool dziesięć motków. Ja zamówiłam trzynaście, bo me, mój będzie dłuższy. Tyle motków i już Wam pokazuję, ile motków z ka- każdego z kolorów. Takiego beżowego to ja zamówiłam trzy motki, bo mój golf będzie na górze na pewno beżowy. Beżowy ściągacze i dół chyba też będą beżowe. Odkładam tu na bok. Zamówiłam dwa motki tego oliwkowego albo eukaliptusa i dwa motki tej młodej trawy. Również odkładam na bok. Dwa motki tego ceglanego, ceglastego, pomarańczowego, dwa motki tego navy niebieskiego i również hop, dwa motki tego białego. I już biorę te włóczki każdego koloru po jednym motku i pokazuję, jaki pasiasty sweter mi wyjdzie. Mój sweter będzie się składał z pasków, chyba z szerokich pasków. Ja tak myślę, że będą to dość Spadł mi jeden motek, weźmę drugi. Z dość szerokich pasków. Jak to wziąć wszystko do dwóch rąk? O, udało się. I zobaczcie, taki pasiasty sweter będę robić, będę mieć, wszystko będę Wam pokazywać, wszystko będę nagrywać i już dwudziestego piątego lutego musi wyjść drugi filmik, drugi knitting vlog w ramach tego challenge'u. Ja muszę skończyć ten sweter do dwudziestego piątego lutego, nawet wcześniej, bo muszę jeszcze go wyprać, zablokować, jeszcze nagrać filmik i pokazać Wam, jak się ten sweter prezentuje. Także zapraszam Was do udziału w tym challenge'u, w tym wyzwaniu. Możecie wziąć jakikolwiek opis, nawet te, które już macie, i po prostu dopasować sobie kolory i zrobić pasiasty projekt. Albo zrobić projekt z tych włóczek, które Wam zostały. Jak dla mnie to połączenie kolorystyczne wygląda superowo. Ja się cieszę, mi bardzo, bardzo się podoba. Dziś już idziemy z Patrycją do biblioteki wieczorem. Ja już zacznę robić ten sweter. Także w tym vlogu już zobaczycie, jak mi posz-, poszedł, jak wszystko się zaczęło. <laughs> I co jeszcze chciałam powiedzieć przed tym, jak wyciągnąć drugą partię tych włóczek, kolejnej włóczki. Chciałam Wam powiedzieć, że jak wybrałam te kolory. Oczywiście, w jaki sposób wybrałam te kolory. Ja wpisałam do wyszukiwarki Google połączenie kolorów z zielonym. Wnętrze, w odzieży i mi wydało tyle tych połączeń. Czterokolorowych, sześciokolorowych, dziesięciokolorowych. Tu już dodaję Wam zdjęcie. O czym będzie mój sweter? Mój sweter będzie o mandarynkach z targu. Tak, <laughs> myślę, że dopasowałam, wybrałam fajnie. Już wycia-, wyciągam drugą partię i tu jest włóczka, sześć kolorów, sześć motków, włóczki Friends Kid Silk. Mięciutkie, malutkie, mięciutkie. Friends Kid Silk od Hobbii. Już Wam czytam, jaka jest gramatura, jaki jest skład. dwadzieścia pięć gram dwieście metrów, standardowa dość metraż gramatura dla włóczki moherowej, siedemdziesiąt dwa procent moher, dwadzieścia pięć procent jedwab i trzy procent welna. Także mój sweter będzie na sto procent naturalny. I jak rozumiecie, to na przykład do tego koloru to ja będę dodawać ten zielony.
Do tego pomarańczowego będę robić w połączeniu tych dwóch niteczek. Wool i mohair. Trzy kolory już Wam pokazałam. Nawet w takim połączeniu to wygląda super. Odkładam na bok i wyciągam drugą trójkę. Beżowy, biały i ten navy. Fajnie, bardzo się cieszę. Kolory są prawie podobne do tej wełnianej włóczki. O, wypada mi. Jeszcze raz, to jest Friends Kid Silk. Przedtem mieliśmy Friends Wool, a teraz Friends Kid Silk. Również odkładam i mówiłam Wam, że w tym opakowaniu ma się znajdować, mają się znajdować trzy małe prezenciki dla trzech osób z Was. Polecam wziąć udział w tym rozdaniu. Warunki są bardzo proste, jak zawsze. Subskrypcja tego kanału, serduszko na ten filmik i jakikolwiek komentarz w opisie pod tym filmikiem. I rozdanie się kończy dwudziestego pierwszego lutego, kiedy wyjdzie druga część tego challenge'u, kiedy ja już pokażę Wam gotowy sweter, a ja na pewno Wam go pokażę. I co będzie do rozdania? Ja mam tu sześć zestawów ze znacznikami, dwa razy po dwa. Już pokazuję Wam z bliska znaczniki dziewiarskie. I popatrzcie, jakie są pięknie. Tęcze, kto tam jeszcze? Owieczki i kotki. I ja mam takie trzy, nie, dwa razy po trzy. Także będą trzy osoby, każda z których wygra po dwa opakowania. Na przykład jedna osoba wygra opakowanie ze znacznikami z tęczami i również do tego opakowanie z dwoma znacznikami z kotkami. Jak dla mnie na początek wiosny, bo to rozdanie się kończy dwudziestego piątego lutego, to będzie super niespodzianka, super prezent dla kogoś z Was. Także polecam wziąć udział. Ja nie mogę się napatrzeć na te włóczki. Już te beżowe dziś zabieram do biblioteki, zacznę robić golf, bo ten projekt się przerabia reglanem od góry. Najpierw się przerabia golf i na jakich drutach, bo ja tu już mam odłożone druty, będę przerabiać ten golf na drutach Knit Pro Mindful Collection. To są druty krótkie, same w sobie te druty są króciutkie i mają jeszcze bardzo krótkie żyłki. Polecam ten zestaw, jestem bardzo z niego zadowolona. Także zacznę golf przerabiać z piąteczek, a potem przejdę na siódemki.
Jestem ciekawa, jak ułożę to połączenie. Być może najpierw będzie beżowy, potem pójdzie pasek zielonego albo pomarańczowego. Zobaczymy, jak mi pójdzie, ale wy się dowiecie, jak mi poszedł ten kołnierz, ten ściągacz już za chwilkę.
A czy ty, Patrycja, masz sześć lat? A Patrycja, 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 żebyś miała pofarbowane włosy. Psikaczami? Tak, psikaczami. A idzie do E, dobra. Ona sobie skakuje na A, a hej, a może przeniesiemy?
Dziś już mamy następny dzień, sobota, poranek. Do Patrycji przyszła jej sąsiadka, przyjaciółka. Oni się bawią w jej pokoju, a ja sobie piję, już prawie wypiłam swoją poranną kawę, cappuccino sobie zrobiłam i dziergałam. Miałam całą godzinę dla siebie, z tego powodu bardzo się cieszę. Zobaczcie, ja zaczęłam robić ten kołnierz ściągaczem dwa na dwa, dwa oczka prawe, dwa oczka lewe na drutach numer pięć i pół. Jeszcze wczoraj wieczorem, gdy byliśmy w bibliotece, bardzo szybko przybywa robótki. I zobaczcie, ja zrobiłam za opisem dwadzieścia pięć centymetrów długością ten ściągacz, to jest jakby kołnierz taki zawijany i mi się już skończył pierwszy kłębuszek wełny. Także na pewno szybko idzie, szybko będą się kończyć te kłębuszki, bo wełna jest dość gruba. Ja robię na swoich drutach krótkich, taki drucik metalowy, ma w sobie dziesięć centymetrów. Pokażę Wam, że to jest Mindful Collection i to jest zestaw serii The Warm Set. W środku są druty zmienne, takie metalowe. Już jak powiedziałam, mają długość dziesięć centymetrów, ale razem z żyłką, na przykład ja to robię teraz na najkrótszej żyłce, od końcówki jednego druta do końcówki drugiego druta, to moje teraz druty mają czterdzieści centymetrów i teraz będę zmieniać za opisem. Dalej im idzie jeden rząd samymi oczkami lewymi i potem już będę dzielić robótkę na cztery części, na cztery linie reglana i zmieniać druty na numer siedem chyba. Już patrzę tak, na numer siedem i wybrałam żyłkę, która jest dłuższa. I te druty od końcówki do końcówki mają w sobie czterdzieści osiem centymetrów.
Także teraz będę przerabiać jeden rządek beżową włóczką, dołączając nowy kłębuszek z samymi oczkami lewymi już na druty siedem centymetrów. I zobaczcie, siedem milimetrów. I zobaczcie, ja zawsze używam takich znaczników metalowych. Na druty pięć i pół oni są w sam raz, ale na druty siedem milimetrów oni są już za małe. Ja otworzyłam jedno opakowanie, proszę mi to wybaczyć, bo musiałam sprawdzić, czy te znaczniki, które, dost-, które dostanie ktoś z Was, czy oni pasują na druty numer siedem centymetrów. I tak, oni superowo pasują na druty numer siedem centymetrów. Dlaczego ja mówię centymetrów? Milimetrów. Ale to są znaczniki dla Was, także ja ich na pewno nie będę używać. I znalazłam markery takie większe i będę używać właśnie na te linie reglana. Te takie większe markery na początek rzędu pójdzie pomarańczowy, aby jakoś się odróżniał, i na trzy pozostałe linie reglanu pójdą takie beżowe markery. Kolejny pasek, długo myślałam, długo się zastanawiałam, jaki kolor pójdzie po tym beżowym. To jest taki zawijany kołnierz. I następnym kolorem ja się zdecydowałam, że będzie ten ceglasty. Mi się wydaje, że przy twarzy to połączenie będzie fajnie wyglądać. Także ja kontynuuję swoje spokojne dzierganie, dopóki dzieci się bawią. Teraz już idzie zmiana na większe druty, robótka będzie przybywać jeszcze szybciej. Jeszcze chciałam Wam powiedzieć odnośnie tego opisu. To jest tak łatwy opis, dziewczyny. Jeżeli byście chcieli zrobić ten sweter, to chyba każdy sobie poradzi, bo ten opis, jakby sam opis bez tych pierwszych wskazówek, ile włóczek potrzebujemy, na jakich drutach przerabiamy, sam opis jest umieszczony na dwóch kartkach i jeszcze troszeczkę. Także jest bardzo krótki, ale jest bardzo łatwy. Jeden z najłatwiejszych opisów, z jakich kiedykolwiek dziergałam. Fajnie, mi się bardzo podoba, jak wygląda to połączenie wełny i kidsilka. Hej, przed chwilą, u mnie to było przedwczoraj, u Was to było dokładnie przed chwilą, powiedziałam Wam, że po kołnierzu, po przerabianiu tego ściągacza, za opisem trzeba zrobić jeden rząd oczek lewych, ale ja się pomyliłam. Ja zrobiłam ten rząd oczek lewych i wiecie, dlaczego się pomyliłam? Bo ja ostatnio się przyzwyczaiłam robić za opisami w języku angielski, angielskim, a oczka lewe po angielsku to brzmią jak purl P.
A tam było napisane w tym, w opisie od Hobbii po polsku wszystko i było napisane, że jeden rząd O P, jakby oczkami prawymi. Ja sobie jakby w głowie powiedziałam oczkami prawymi, ale przetłumaczyła to jako oczka purl, to znaczy, że oczka lewe. Zrobiłam ten rząd, potem już zaczęłam robić pierwszy pasek tym ceglastym kolorem i patrzę, no i coś się nie zgadza w opisie, bo pasek się przerabia też oczkami P i ten jeden rządek się przerabia oczkami P. <laughs> Także zrozumiałam, o co chodzi, że ja się pomyliłam. Ja się zdecydowałam nie pruć tego rzędu, nie przerabiać, bo mi to w ogóle nie przeszkadza. To jakby oznacza, odznacza, wyznacza, że to jest koniec tego kołnierza i się zaczyna po prostu ta część na okrągło, ten nasz karczek. Mi się bardzo podoba, jak to wygląda. Robótka przybywa, jak już Wam powiedziałam, bardzo szybko. Tu są znaczniki, te oczka w liniach reglanowych dodajemy co drugi rząd. Także jeden rząd dodajemy osiem oczek, drugi rząd przerabiamy po prostu oczka prawe. Znów osiem oczek i oczka prawe. Tyle ja już przerobiłam, tyle pasków, zrobiłam takie połączenie kolorów. Teraz to chyba przyniosę na dodatkową jeszcze żyłkę. Ja nie mam takiej stricte dodatkowej żyłki do przymierzania robótek, do odkładania oczek, takiej mm, jak to plastikowa, taka gumowa od Petit Knit, najbardziej popularna. Ja po prostu mam taki zestaw i właśnie teraz na tych drutach przerabiam. Tu są druty od firmy Knit Pro Day and Night, druty drewniane, oni mają kilka żyłek wymiennych i ja po prostu połączę swoją żyłkę z jeszcze dodatkową, przymierzę i pokażę Wam, jak to się prezentuje. I jeszcze pamiętajcie, że ja odłożyłam cztery markery dziewiarskie. Nie wiem, co mi się pomyliło w głowie. Chyba dawno nie przerabiałam nic z reglanem. Ale na jedną linię reglanową idą dwa oczka. Aby oznaczyć te oczka, które zostają tu po środku, to mogą być jedno oczko albo jak tu trzy oczka. Po dwóch stronach mają być oznaczone te linie dwoma znacznikami. Także ja potrzebowałam, prace remontowe u sąsiadów nadal trwają. Ja potrzebowałam do tych linii reglanowych, reglanowych sześć markerów dziewiarskich, aby oznaczyć po każdej stronie te trzy oczka. I jeszcze za tym opisem rząd się zaczyna nie od linii reglanowej, nie od jednej z linii, A po środku tyłu, o, tu jeszcze mam jeden osob-, osobny marker, także ja potrzebowałam siedem markerów. Teraz będzie przymiarka. No i jak widać, od razu wszystko wokół inaczej wygląda. Jestem, jak dla mnie, taką kolorową. Bardzo mi się podoba to łączenie kolorów, że przy twarzy mam taki beżowy, potem idzie ten ceglasty, a tu gdzieś na środku będę mieć ten jasno-niebieski, taki biały wpadający w niebieski. Super! I jestem ciekawa, i chyba Wy też jesteście ciekawi, jaki kolor pójdzie po tym białym. Także zostawajcie ze mną, będę wszystkim się dzielić. Jestem bardzo zadowolona z tego opisu, jestem bardzo zadowolona z tego połączenia włóczek. I jeszcze, jeszcze, je-, jeżeli oglądacie mnie już, no nie wiem, jakiś czas, to wiecie, że również w ramach współpracy z Hobbii zaczęłam kiedyś, chyba z dwa miesiące temu, tęczowy sweter, również chyba jest przerabiany, tak, on się robi też raglanem, tęczowy sweter dla Patrycji, dla mojej córki. Patrycja już czas od czasu przypomina: mama, kiedy skończysz mi ten tęczowy sweter? No i właśnie postanowiłam w ramach tego projektu, w ramach tego wyzwania, że wystarczy nam już tej szar-, szarości wokół skończyć od razu dwa swetry. Ten dla mnie i ten dla Patrycji. On się przerabia, pokażę Wam, z takiego połączenia kolorów, on się przerabia włóczką podwójną, nicią podwójną i ta nić w paskach się zmienia. Najpierw robimy na przykład te paski. Ten pierwszy pasek był zrobiony z połączenia dwóch czerwonych, potem jedną czerwoną odcinamy i dodajemy zamiast jednej czerwonej jeden żółty. Potem tą czerwoną, która została, też odcinamy i robimy z podwójnego żółtego. Potem zostaje jedna nitka żółtego, dodajemy jedną nitkę zielonego. I chyba po tym pasku już będzie podwójna zielona nitka. I to się robi z włóczki. Została mi tu jeszcze banderola Diablo od również firmy Hobbii. Także dwudziestego piątego lutego zobaczycie u mnie od razu dwie gotowe, dwa gotowe projekty. To będą swetry w paski, kolorowe swetry w paski. Ten jest taki cieplutki.
No i właśnie ja chyba nigdy nie robiłam dla siebie swetrów z aż takim wysokim golfem. Będzie mi na pewno cieplutko w lutym, albo już będę ten sweter zakładać za rok, bo wiosna tuż, tuż, wiosna <laughs> już się zbliża. Bardzo dziękuję, że byliście ze mną. Zostawiajcie komentarze, jak Wam to połączenie kolorów, jak Wam ten model, jak Wam w ogóle to wyzwanie. Być może też będziecie brać udział. Także cześć, pa wszystkim od Teti z kawiarni Knitted Coffee w Krakowie.